Chevrolet Impala czwartej generacji. Geneza tego klasyka sięga lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku, kiedy to Chevrolet zaprezentował Impalę jako nowy model. Chevrolet Impala czwartej generacji został zaprezentowany po raz pierwszy światu w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku. Premiera odbyła się na Międzynarodowej Wystawie Kroniki Motoryzacji w Nowym Jorku. Impala czwartej generacji oferował różne silniki, od rzędowego sześciocylindrowego cztery jeden do siedem cztery V osiem. Silniki generowały moc od stu pięćdziesięciu pięciu do trzystu dwudziestu pięciu koni mechanicznych. Warto wspomnieć, że Impala czwartej generacji został pierwszym samochodem Chevroleta, który wprowadził nowoczesne hamulce tarczowe z przodu, co znacznie poprawiło skuteczność hamowania i bezpieczeństwo podróżujących. To było przełomowe osiągnięcie w tamtych czasach. Geneza nazwy sięga daleko w czasie i nawiązuje do piękności naturalnego świata. Impala jest jednym z najbardziej znanych gatunków antylop, które zamieszkują obszary Afryki.